Witamy bardzo serdecznie w for fun T V. Dzisiaj naszą gościnią jest Blanka. We wspaniałej formie, jak widzicie, bo nie dość, że nie była spóźniona, tylko przyjechała przed czasem, to jeszcze jest niewyspana.
<laughs> Tak jest, bardzo niewyspana.
Bardzo niewyspana.
Tak, ale żyję.
Okej, trzy godziny snu mówiłaś.
No, trzy dwadzieścia.
Okej. <laughs> Tak sobie odliczasz.
<laughs> Tak jest.
A ile normalnie potrzebujesz snu, żeby funkcjonować?
O Boże, ja generalnie kocham spać, więc e, śpię zazwyczaj między osiem a dziewięć godzin.
O rany, jak ty znajdujesz czas jeszcze na karierę, koncerty, wiesz, jeżdżenie, tworzenie?
Sta- może nie, może tak, staram się spać tyle. E, jak mogę, to tyle śpię, o tak.
Okej, tak masz przypominajkę w telefonie ustawioną.
Tak, i zawsze mam tak, że sprawdzam, ile będę tego, tej nocy y, spać. Nie wiem, czy każdy tak ma, czy liczysz sobie?
Mhm. Y, że przed snem, jak się kładę, tak, ale mnie stresuje, jak mam już pięć godzin, to tak patrzę w ten telefon, mówię, nie.
No, tak. Liczysz? <laughs> Mnie też stresuje. Taki zegar, wiesz, odlicza po prostu, tak.
I jest coraz gorzej, nie? Bo właśnie się z tym stresujesz, nie możesz dłużej zasnąć.
Mhm. Dokładnie tak jest.
No. To w takim razie do muzyki, żebyś nie mówiła, co robiłaś w nocy.
Nie, no pewnie, pewnie.
Boys Like Toys, twój nowy singiel.
Mhm. Boys, I like the toys, so let me show you. Tak jest.
Czy jesteś zadowolona? No bo już mamy miesiąc od premiery, trochę czasu minęło.
Tak. Tak.
Jak się czujesz z tym, jak on, wiesz, sobie trenduje na, na listach i w internecie?
Mhm. No generalnie czuję się bardzo dobrze.
Mhm.
E, odbiór jest mega. E, dostaję masę pozytywnych wiadomości, komentarzy, wszystkiego, więc jestem ultra, ultra zadowolona. No i viewsy też są bardzo przyjemne. Nie, nie, ja naprawdę jestem zadowolona, więc super.
Okej.
E, też słyszałam od wytwórni, że utwór rozgrywa się za granicą już.
No dobrze, a y, powiedz mi, w jaki sposób ty lubisz bawić się mężczyznami, bo o tym jest trochę ta piosenka.
Oh my god. Hmm, generalnie nie, podoba mi się.
No chyba, że wolisz, wiesz, trudniejsze pytanie.
O, pytasz o piosenkę. Wiesz, jakby tytuł jest taki, a nie inny, więc idealnie.
Mhm.
Em, generalnie ta piosenka nie jest o tym, żeby się tak bawić chłopakami. To jest piosenka z przymrużeniem oka.
Mhm.
E, trzeba ją wziąć z dystansem. Na pewno nie dosłownie, bo tekst jest dość...
Mhm.
E, no tak, <laughs> dokładnie.
Prowokacyjny? <laughs> No.
Więc, e, więc na pewno nie chodzi o, o granie na czyichś uczuciach i bycie tą złą lub tym złym. Natomiast utwór opowiada o tym, że jak na przykład czujemy, że nasz, nie wiem, ex albo nasza ex, albo po prostu osoba, z którą no mamy jakiś relationship, e, zaczyna pogrywać i jest coś nie halo i ona się w stosunku do nas źle zachowuje, to mówimy jej: poczekaj, bo może być, możemy zrobić to samo, tak?
Mhm.
Możemy, albo może być jeszcze gorzej, więc to jest bardziej taki, takie ostrzeżenie, taki warning.
A jestem jeszcze ciekaw, czy jesteś wierząca, bo nie wiem, czy wiesz, twój poprzedni u-, u-, utwór solo.
Tak, wiem.
Wiesz, że trenduje na TikToku?
Wiem. Jestem wierząca i wiem, że trenduje na TikToku.
No.
E, <laughs> na pielgrzymce, dobrze mówię?
Tak.
Tak jest.
Tak jest.
<laughs> Hit.
Kaszubska piesza pielgrzymka diecezji pelplińskiej na Jasną Górę podąża w rytmach Blanki solo, tylko że śpiewa wierzę, wierzę, chyba coś takiego.
Wierzę, wierzę. A przecież wierzę, wierzę.
No.
<laughs> Sztos. To jest sztos. Mi się podoba.
No, jak się... Mm, czy zastanawiam się, wiesz, bo solo, solo, yy, to chyba nie pasuje trochę do pielgrzymki, którą robimy razem, ale jest to jakiś zabawny element.
Ja myślę, że tak jak zmienili sobie tekst, każdy może sobie zrobić.
No.
To jest muzyka. Muzyką się trzeba bawić i, i z niej korzystać.
Mhm. Mhm.
Więc...
No i masz fajnych też producentów, przy, wracając do Boys Like Toys, bo, bo chłopaki z Wolfhouse'a to...
Mhm. Tak.
Jak, jak ci się z nimi pracowało? No bo oni teraz tak naprawdę coraz więcej zagarniają gdzieś tutaj przestrzeni na rodzimym rynku muzycznym.
Mhm. I super. I super, ja bardzo lubię chłopaków. Świetnie mi się z nimi pracowało. Em, bardzo płynnie cały proces twórczy nam szedł.
Mhm.
Więc y, super, super. Naprawdę to są świetni, e, świetne ziomki.
A jak ten proces twórczy wygląda, że siedzicie w studiu i tam sobie coś, wiesz, podbijacie?
Tak, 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 dokładnie. Siedzieliśmy w studio. E, no i zaczęliśmy, chyba zaczęliśmy, pamiętam, od... Kurczę, od czego my zaczęliśmy? Chyba od melodii.
Aha.
Tak, i potem zaczęliśmy pisać tekst. Przyszliśmy do drugiego pokoju, napisaliśmy e, refren też jednego dnia. Dopracowaliśmy potem tylko zwrotki. Mega, mega szybko to wszystko poszło, naprawdę. Ten utwór w ogóle był gotowy dużo, dużo wcześniej. On, on już tak, tak, dużo, dużo wcześniej.
Niż premiera, tak? Aha.
On sobie siedział i czekał.
O- Okej, czekał na co?
<laughs>
Aż kurz po Eurowizji opadnie?
Troszeczkę tak, wiesz, no aż y, solo generalnie dalej rośnie <laughs> i, i dalej em, istnieje, więc no nie chcieliśmy absolutnie tutaj zaburzać tego, tego co sobie, tego jego życia.
Mhm.
<laughs>
Okej. A masz coś jeszcze w szufladzie w takim razie?
No pewnie, że tak.
Tak? Jak dużo?
O, dużo.
Jak, jak głęboka jest ta szuflada?
Bardzo głęboka, jest tam, jest mega napchana, ledwo się domyka.
Aż tak?
<laughs> No.
Ale to masz takie, taką potrzebę, że nie wiem, że coś się dzieje w twoim życiu, siadasz gdzieś tam w pociągu czy w kącie i, i skrobiesz teksty?
Totalnie tak, totalnie tak. Często mam też tak, że e, i to mam od dawna, że budzę się w nocy i mam na przykład pomysł na melodię, albo pomysł na jakiś tekst, albo nawet na tytuł tylko piosenki i muszę szybko to zapisać, albo szybko nagrać na dyktafonie.
Aha.
Em, więc, więc tak, no, tak, tak mam.
Czyli co, w środku nocy nucisz sobie do telefonu i tam tego.
Totalnie. Totalnie tak.
Okej. I z tą piosenką też tak było?
Nie, z tą piosenką było tak, że e, ona została wymyślona i, i jakby cały proces zaczął się w studio.
Okej. To kiedy w takim razie te twoje różne emocjonalne ekspresje przelane na papier znajdą swoje ujście w świecie i je zobaczymy? Jakby jakieś...
No wiesz, już znajdują.
No.
Generalnie kolejne i jeszcze w tym roku.
No. Kolejne, czyli nie jeden singiel jeszcze będzie, tylko więcej.
No generalnie oczywiście, że tak, ale w tym roku na pewno jeden.
Mhm. Okej. No to fajnie, że ci się to tak rozwija, bo właściwie bardzo szybko, wiesz, masz powiedzmy mały dorobek w sensie takim, że niewiele tych utworów wydałaś i właściwie chyba nie ma drugiego takiego przykładu, kto jednym hitem pyk wskakuje na Eurowizję, jest, wiesz, reprezentuje kraj, potem ma drugą piosenkę i, i, i tak naprawdę dopiero jesteś na początku drogi, a już gdzieś tam sporo udało ci się zrobić, pokazać i, i sporo koncertów zagrać, nie?
Tak.
Więc...
To jest dla mnie też niesamowite i jestem tak wdzięczna za moich fanów, no bo to tak naprawdę dzięki nim, dzięki słuchaczom i, i dzięki moim najkochańszym fanom, którzy są ze mną i po prostu em, pozwalają mi na to, żeby, żeby spełniać marzenia, żeby robić więcej muzyki dla nich i, i działać dalej, więc to jest dla mnie naprawdę szokujące i wspaniałe.
Mhm. Okej. To gdzie możemy cię zobaczyć i usłyszeć w najbliższych, nie wiem, tygodniach, powiedzmy, jeśli chodzi o koncerty?
Em, w Sopocie em, dokładnie dwudziestego gramy koncert, em, dwudziestego pierwszego tak naprawdę, bo gramy koncert o wschodzie słońca.
Mhm.
Nie wiem, o której jest wschód słońca, trzeba to sprawdzić jeszcze, ale wiem, że, że bardzo wcześnie muszę wstać. E, pewnie tak.
Koło czwartej pewnie. Czyli tak twój ostatni standard spania, trzy godzinki.
Dokładnie, więc będzie powtórka z rozrywki, jeśli chodzi o, o mój, um, o mój schedule spania. Natomiast, więc tak, to jest Sopot, e, a później są Kielce.
Mhm.
E, i to jest dwudziesty szósty, więc zapraszam wszystkich przed telewizory lub tam, na miejsce. A później em, dwudziestego siódmego też występuję, ale nie chcę em, pomylić nazwy miasta, więc o tym na moim Instagramie.
Wygooglujcie sobie.
<laughs> Tak jest.
To a propos googlowania, mamy, słuchaj, taką zabawę, że wpisaliśmy twoje imię w wyszukiwarkę googlowską i sprawdzamy sobie najczęściej zadawane pytania w twoim kontekście.
Mhm. Mhm. No. Co tam wyszło?
Czy Blanka jest z Anglii?
Z Anglii. Hmm. Ciekawe.
No.
Okej, fajne.
Zakładamy, że nie, nie jesteś.
Zakładamy, że nie.
No, dobrze, ale bywasz.
<laughs> E, byłam, <laughs> ale czy bywam, to dużo powiedziane.
Często i lubisz. No, no tak, na Eurowizji.
<laughs>
Czy Blanka wygrała Eurowizję? To jest kolejne pytanie.
Dobre pytanie.
No, wygrałaś czy nie?
Myślę, że niech każdy sobie to <laughs> zinterpretuje.
Konkursu nie wygrałaś, ale osobiście?
Tak. Czy wygrałam Eurowizję?
Myślę, że możesz się traktować jako, jako wygraną.
<laughs>
O, to jest dobre pytanie. Jaki charakter ma Blanka?
O!
I co byś powiedziała?
Ojej, ciężko jest mi siebie ocenić samą, jaki mam charakter.
Mhm.
Na pewno jestem pracoholiczką.
Okej.
I bardzo lubię pracować i... i tyle. <laughs>
<laughs> I to cały twój charakter.
Nie, jestem generalnie wesołą osobą.
Mhm. Kolejne pytanko, słuchaj, z tego Google'a, to jest, czy Blanka jest singielką?
Mhm. Uuu. Tak, no ja otwarcie o tym mówię, że tak.
Mhm.
Także tak.
To kolejne pytanko w takim razie, skoro już temat rozstrzygnęliśmy, czy Blanka jest siostrą Ariany Grande?
Mhm. Tak, tak. <gasps> Co ty gadasz?
<laughs> Tak.
A była taka plotka kiedyś, pamiętam. Na TikToku.
Co ty powiesz?
Tak, nie wiem, czy siostrą, czy kuzynką. Jakie plotki ja widziałam na TikToku i generalnie to jest niesamowite, co ludzie wymyślają.
Mhm. No ale słuchaj, obie utalentowane w końcu, nie?
No tak.
No.
No i obie kucyki mamy.
<laughs> Okej. No dobra, słuchaj, mamy te googlowskie pytania.
<laughs>
Rozstrzygnęliśmy naszą wyszukiwarkę.
Super. Mhm.
Eee, dziękuję ci za rozmowę.
Dziękuję Ci również za rozmowę.
Bardzo to było miłe spotkanie i <laughs> mnie również.
Tak, fajnie było mi <laughs> tu.
Trzymam kciuki za ciebie i, i żebyś się też wyspała, wiesz, żebyś te swoje osiem dziewięć godzin potrafiła jednak zawsze tam wygospodarować, nawet jak będzie ostro z robotą.
Dziękuję pięknie. Tak. Staram się, dziękuję pięknie.
No.
<laughs>
Blanka, słuchajcie i oglądajcie teledysku do Boys Like Toys for Fun T V.
For Fun T V. Najwięcej muzyki.